W dniu wczorajszym spotkaliśmy się w Katowicach z drużyną Ziętara Talents. Był to pierwszy trening przygotowawczy do turnieju w Pilznie, w którym obecnie jesteśmy. Skupiliśmy się głównie na założeniach taktycznych. Naszym gościem był trener Walenty Ziętara, który odwiedził nas i przeprowadził dla nas trening.
Wczoraj był pierwszy dzień turnieju, rozegraliśmy dwa fajne mecze z Motor Czeskie Budějovice oraz Vienną
Junior Capitals.
Z czeskimi Budziejowicami wygraliśmy pierwszy, pierwszą tercję dziesięć zero, a drugą siedem cztery.
Z Junior Capitals wygraliśmy trzy dwa i pięć jeden.
Pierwszy dzień turnieju w czeskim Pilznie za nami. Kończy się on dla nas bardzo szczęśliwie. Dwa mecze, dwa zwycięstwa. Chłopcy pokazali naprawdę się z bardzo dobrej strony. Przygotowujemy się już do jutrzejszych spotkań, które na pewno będą bardzo wymagające.
Pierwszy dzień bardzo jest udany. Dzisiaj drugi dzień rozgrywek w grupie. Trzymajcie za nas kciuki.
The glass is not half full, it's not half empty.
Wczoraj zakończyliśmy ostatnie mecze w grupie z Piraci Chomutów i z Hvezdą Pragą. E, Pierwszy mecz z Piratami wygraliśmy pięć jeden, a drugi siedem dwa. E, Pierwszy mecz z Hvezdą Pragą wygraliśmy cztery zero, drugi mecz wygraliśmy siedem jeden.
Wczoraj zakończyliśmy mecze w fazie grupowej i z grupy wyszliśmy na pierwszym miejscu. Udało nam się wygrać wszystkie mecze. No, dzisiaj jest ćwierćfinał, półfinał i finał. Trzymajcie kciuki.
Właśnie na gorąco jesteśmy po meczu, w którym walczyliśmy o finał. No niestety nie udało się, przegraliśmy sześć trzy z drużyną Dukli Jihlava. Mecz bardzo ciężki, troszeczkę przespaliśmy pierwszą, pierwszą tercję, gdzie przegrywaliśmy po pierwszej sześć jeden. W drugiej tercji udało nam się jeszcze strzelić dwie bramki, ale na nic więcej dzisiaj już, już nas nie było stać.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że mogliśmy uczestniczyć w tym turnieju. Turniej fajnie obsadzony mocnymi drużynami. Pokazał nam on w tym momencie, na jakim poziomie jest nasza drużyna. Widzimy już progres w grze poszczególnych zawodników i zgrania w pewnych formacjach. Myślę, że bardzo wartościowy turniej. My jako trenerzy jesteśmy zadowoleni z, z gry, jaką prezentowała nasza drużyna, bo w tym przypadku to byśmy chcieli najmocniej ocenić. Trzecie miejsce, pewien niedosyt pozostaje, natomiast bardzo mocny mecz z Duklą Jihlava. Był to poniekąd sprawdzian dla naszej drużyny przed zbliżającym się turniejem World Select, na który ruszamy już niebawem również do czeskiej Pragi.
Chciałem pogratulować wszystkim zawodnikom i od siebie mogę tylko powiedzieć, że jestem wraz ze sztabem trenerskim dumny, że można uczestniczyć w takim turnieju z taką drużyną. Dziękuję uprzejmie.